Maszyny wyją, stalowy krzyk w głowie. To rytm betonu, co miasto go powie. Psychodeliczny taniec, oddech jak zło. Słyszysz to echo, co rozbija szkło? Upiorne śmiechy, co lecą w głąb nicości. To nie są dźwięki, to są drgania ludzkości. Te czarne bloki, co pękają od wibracji. Wibruje ziemia, upadasz, brak negacji. Wdech, wydech, powietrze zatrute. Myśli uciekają w przestrzeni zakute. Jak iskry po spawaniu, jak światła w mgle. Rozsypują się pośród ulic, w kanalizy dnie. Ten psychodeliczny puls to Wa-wa bije w nas. W duszy bije pustka, nadchodzi czas. Neonowe cienie malują nam drogę. To industrialny rap, co uwalnia trwogę. Ta wibrująca noc, światła w deszczu i betonowe sny zostawiają nas w dreszczu. To Wu-wu-a, gdzie wszystko to kit. To Wu-wu-a, gdzie wszystko to mit. Fabryczne kominy plują czarny dym. W moich żyłach płynie jak stary, ciężki rym. Każdy klocek LEGO to jest nasza cegła. Budujemy wzniesienia z koszmarów i piekła. To oddech ulic, co nigdy nie śpią. Miasto-potwór, co pożera naszą siłę. Miasto ma serce, choć jest z betonu. Tętnią w nim kable, miliony neonów. Ma duszę, która kryje się w podziemnej sieci rur. I blizny na twarzy, gdy pęka stary mur. Spleciona sieć kabli, to jest nasza nić, po której chodzimy, byle tylko żyć. W chaosie dźwięków, gęstym splocie maszyn. To nasz własny świat, to miasto nas brzydzi i gasi. Ten psychodeliczny puls to Wa-wa bije w nas. W duszy bije pustka, nadchodzi czas. Neonowe cienie malują nam drogę. To industrialny rap, co uwalnia trwogę. Ta wibrująca noc, światła w deszczu i betonowe sny zostawiają nas w dreszczu. To Wu-wu-a, gdzie wszystko to kit. To Wu-wu-a, gdzie wszystko to mit. Nie ma ucieczki, nie ma odwrotu już. To hipnotyczny trans, to dziki trans blues. Zatrać się w dźwiękach, w szaleństwie i w blasku. Poczuj ten rytm w każdym swoim włóknie i w kasku. To psychodeliczna fala, co cienie się w dal, gdzie granice zacierają się, a rzeczywistość zmienia kształt. W rytmie młotów, w szumie wentylatorów wytwarzamy sztukę pośród złych humorów. To miasto Wu-wu-a, to nasza melodia, która wciąga nas w trans i gra znikający w tle. Trans, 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 miasto, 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 WWA, WWA, WWA. Zbudowane, zniszczone, odrodzone. Cisza.